O, zobaczcie, jak to wygląda. Minus się widziała.
Wziął się.
Daliśmy już nowe miejsce i zobaczcie, jaką mamy egzotykę za oknem. Tada! I mamy raneczek. Ja robię film na dzisiaj. Musi wejść o siedemnastej. Dzisiaj film. Patrycja robi jakiś wynalazek na śniadanie. Będzie jajecznica w tortilli. I takie coś wjechało. Nie mam do końca pewności, co jest tam w środku. To mogą już różne rzeczy być. Bo Patrycja ma nerwy z rana.
Nieprawda.
Mogą mi tam cokolwiek wrzucić.
Nie mam nerwów z rana. On mnie po prostu czasem rano denerwuje i tyle. Też pewnie tak macie.
Patrycję, Patrycję denerwuje wszystko z rana. Jajecznica i szpinak. Zobaczcie, taka ładna miejscówka. Tutaj słoneczko świeci, tu plaża, tu parking. Tam można sobie dużo podreptać po tych górkach. Tylko wiecie co, ma jeden mankament. Tutaj w ogóle zasięgu nie ma. I to nas zmusza do ewakuacji w tym momencie, żeby ogarnąć rzeczy. Niestety. Tam jak w tych krzakach się ulokował i się jebaniutko. Jakbyście się zastanawiali, jak dużo aut może być w jednym miejscu. Niby na dziko. Ale takie też są, o. A tam widzicie wszystko zastawione. Tam są takie wielkie place i oni tu wszyscy stoją. Yy, ogólnie to każda jedna miejscówka to yy, setki aut z, z, za, z zachodnimi rejestracjami. Nie ma miejsca dla nas. Zrobiliśmy obiad. W sumie to na parkingu przy drodze. Tak o. Tam jest droga. No bo nie ma. No dosłownie nie ma. Nie ma gdzie stanąć. Ja nie wiem.
Przepraszam, przepraszam.
A w ogóle to obiad mieliśmy fajny. Ziemniak z marchewką.
Bo okazał się już zepsuty.
Bo kotlet yy, niedobry. No, także ten.
Nie kupujcie kotletów.
To nie był kotlet w sumie, to był pseudopodobny kotlet. No dobra, no ale chcieliśmy to zjeść, no bo już tak się działo. Ale nie, nie dało się. Kawka się robi. A w ogóle to jak mogliście zauważyć po drodze, to Murcja jest, nie?
Tak.
Bo będzie błąd.
Znaczy, już jesteśmy w Andaluzji.
Już jesteśmy w Andaluzji, ale Murcja, jak widzieliście, jest bardzo ładna ogólnie, bardzo ten. Takie fajne widoczki są. Tylko że to są takie skrajność, skrajność, bo macie albo bardzo takie ładne widoczki, jak tam były, albo są po prostu morza folii. Tam było trochę też nagrane tego. I są takie miejsca, teraz właśnie nie jechaliśmy przez taki rejon, ale jak się tak pojeździ po takich wioskach bardziej, to są takie miejsca, gdzie ta folia jest dosłownie wszędzie. Tam można iść na pole, podnieść trochę ziemi w ręce i to będzie taka mielonka z ziemi z folią. Dosłownie, no. Albo te wszystkie szklarnie, które tam są porobione z tej folii, to to dosłownie są miasteczka, tam, tam żyją wszyscy, którzy tam pracują i tak dalej, w takich slumsach można nazwać.
Kieps, kiepskich warunków.
No, także to tak niby ładnie, niby wszystko, ale jednak ma to swoją drugą stronę znowu. Ale za to górki bardzo ładne tutaj mają takie widoki, no. Zobaczcie, jakie tu fajne górki są. Naprawdę to śmiesznie wygląda. Takie dziwne. Tak samo tam. O. A tutaj całe to wybrzeże, wszystkie możliwe miejsca wyglądają tak, o. Jak, jak tam. Zmiana miejscówki. Patrzcie, jaką mamy palmę. Kurde. Będzie z okna sypialni palma. Patrycja, ale będziesz miała ładną palmę dzisiaj z okna sypialni. Miejscówka nawet nie jest zła. Jakie fajne kaktusy. <laughs> Jaki kaktus.
Nie wiem właśnie, ale coś mi się wbiło już. Au.
Patrycja, tak jest z kaktusami, że to kuje z reguły.
Au, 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 au. O, to mam to w bucie. O to, dobra. Idź won.
Ej, <laughs> poważnie? To był ten problem?
Ty się nie śmiesz, jak to zabolało.
Jezus!
Mojego małego paluszka.
A, a drze się jakby na wylot stopę przebili. No patrzcie, pięć minut nas nie było. pięć minut nas nie było i się osiedle zbudowało, patrz. Blok postawili obok. Ja pierdzielę.
To jeszcze dwie pardiki.
No i jak rano zapowiadało się ładnie, tak już raczej nie jest ładnie. To jest ta pora, kiedy zaczęły się spore wiatry. I nawet słońce się zasłoniło. A my się będziemy musieć zebrać z tej miejscówki tak czy siak z innego powodu. Bo ten tu pimpek, no widzicie, jak uszy trzyma po sobie. Bo cały czas gdzieś niedaleko są jakieś jakieś wybuchy straszaków takich. No bo tutaj rolniczy teren, no to... A ten tak reaguje na to, że się nie da z nim tu posiedzieć już. Nie? Nie podoba ci się, tak? Dobra, słoneczko niby wyszło. I na chwilę wiatr ustał, ale to na pewno tylko oko cyklonu.
Cisza przed burzą.
Będzie gorzej. Nie, w rzeczywistości tak na pogodzie jest pokazane, że po południu będzie zacznie się jeszcze gorzej. I tak przez najbliższe dwa trzy dni jest. A ten, ten królik tylko cały czas na kolanach siedzi, żeby go nie postrzelili.
Boisz się, biedaczku.
No dobra, dlatego spadamy i jest taki plan, że jedziemy się trochę cofniemy w góry. Na taką miejscówkę, na której byliśmy dwa lata temu. Mamy nadzieję, że to będzie dobry wybór, że nas tam osłoni od wiatru. No, zajedziemy się, okaże, że tam śnieg pada. O, i znowu strzelali. Znowu strzelali na króliki, co? Biedaku.
Kamino.
Co za mina. Jakie skupienie. Kurde, postrzelą mnie. Ja jestem jak królik. Jak nic mnie ustrzelą w końcu. Dobra, lecimy.
Con los amigos de los jardineros.
No i taką miejscówkę mamy. I nadal trochę wieje, nie da się ukryć, ale jest szansa, że nas tutaj ta górka trochę osłoni. Ta tu, ta tam, tam. I ogólnie to przyjechaliśmy stamtąd, stamtąd, tam do samego końca, tam jest już morze. No. To jest taka szansa dla nas na przetrwanie najbliższych dni. Wiaterek sobie nie odpuszcza. Patrzcie, my robimy kebaba, tu już są placki zrobione, na to przepis gdzieś już macie. A co do mięsa, to mięso robimy tak, że sobie smażymy w większych kawałkach pierś, a potem ją dopiero ciachamy na, na, na drobne. To wychodzi w sumie dużo lepsze niż takie, jeśli by pokroić i od razu smażyć w takich małych kawałkach. Testowane było na różne sposoby, uwierzcie mi, tak wychodzi najlepsze. Znaczy tak się nam wydaje. Cały czas wieje, ale ja wam pokażę, jak się ładny zachód słońca robi. Znaczy słońce to już zaszło, ale... O, zobaczcie, jak to wygląda. My sobie tutaj stoimy, bo tu jest taka taka jakby niecka i nas trochę chroni od tego wiatru. Widoczek jest. Yy, prawie nie wieje. Dobra, trochę wieje. Zobaczcie, co się dzieje u nas na stole, jak się mówi, że będzie śniadanie na słodko. Jeden krem. Krem orzechowy. Yy, dżem truskawkowy. Jakiś dżem od mamusi, nie wiadomo z czego tam w sumie było. Yy, serek biały. Oczywiście na... <laughs> No ja. Bananik. Yy, Goldsaft. Nie wiem, czy to znacie. Bardzo dobra rzecz w połączeniu z tym. Normalnie wymiata. To, to, to w Niemczech idzie kupić. W sumie to nigdzie więcej nie widzieliśmy tego. To jest taki syrop, syrop z buraków. Bardzo dobre. No i ten, i, i oczywiście pieczywko do tego. Widzicie? Takie coś.
Wracając do naszego internetu Movistara. Ach. Dobra, teraz widzicie ekran telefonu. I jak widać tutaj mamy doładowane tą kolejną już taryfę, bo te sześćdziesiąt giga się wykorzystało, które miało być na starcie. No i w kolejnej opcji za dwadzieścia miało być dwieście dziesięć. No i tak jak tu widzicie,
Się wykorzystało.
się wykorzystało się. Na, na YouTube i tak dalej się. Co się, co się śmiejesz?
My, my, że my, <laughs> że my wykorzystaliśmy. A nie się wykorzystaliśmy.
Się wykorzystało, Patrycja.
Się wykorzystaliśmy.
No i widzicie, spokojnie po dwudziestu właśnie wyszło te dwieście sześćdziesiąt giga. Jedynym problemem było to, że tutaj w aplikacji, tu po kliknięciu tego przycisku, nie działała zmiana tej taryfy. Tutaj, tego tutaj po, nie wiem, czy będzie widać te dotknięcia, to po lewej. I nie działała zmiana, bo wyskakiwał jakiś błąd, ale za to okazuje się, że Movistar hiszpański ma fajny support. Napisałem tylko pach, pach, pach i zmienione. Także ogólnie działa. Kolejną kwestią do sprawdzenia będzie tylko, czy faktycznie w roamingu będzie tak samo funkcjonowało. Dobra, to jest jedna rzecz, to działa. I teraz jest tak, jesteśmy tutaj na tym yy, wypitkowie i musimy wysłać film. Jak do tej pory zasięg był wszędzie i świetny i w ogóle. Tak teraz jak zrobimy test, to coś mi się wydaje, że tam za wiele nie wyjdzie. Bach i robimy. Hmm. No już widać, jak pobieranie tutaj jest tak na poziomie dziewięciu. Tak normalnie wszędzie to było ponad pięćdziesiąt standardowo. Także wysyłanie tutaj już będzie wyjątkowo słabe na pewno. O, to jest dziewięć dziewięć. Oj, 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 oj. Stąd ten film nie wyjdzie chyba. zero dwadzieścia trzy.
Tylko tak pomalutku, pomalutku.
Jeszcze spróbujemy ten router gdzieś wyrzucić na dach albo coś. I zrobimy drugi raz. Weźmiemy go stąd. Damy go tutaj. I zobaczymy, co będzie. Dobrze, router jest na dachu. I robimy test numer dwa. Grywamy i start. Yy, jeszcze gorzej. <laughs> Ja coś czuję, że stąd ten film w ogóle nie pójdzie. Ty patrz.
Co?
O ile pobieranie spadło o połowę, tak za to upload się nam zrobił dobry. No dobrze.
To może wyślemy.
To może wyślemy.
No nie, no dla nas okej. W tą stronę może być. Co prawda mamy słabo z pobieraniem, ale za to upload się zrobił. Nie mam pojęcia, od czego to zależy. Jeśli ktoś wie, to niech mi powie. W jakim wypadku będzie lepsze pobieranie, a w jakim wysyłanie. Przy okazji muszę coś zrobić i pokażę wam, jaka jest przewaga takiego miernika cęgowego nad zwy-, zwykłym po prostu, który nie ma takiej opcji. Ano taka, że jeśli mamy na przykład takie urządzenie jak to tutaj, czyli to, którym my sobie regulujemy moc grzałki naszej, to bez problemu możemy sobie ustawić, yy, ustawić tą jej moc, którą potrzebujemy na przykład, bo na przykład my jeszcze mamy coś takiego i to nam może wskazać, jaka jest, jaka jest, yy, moc, ale jeśli tego nie mamy, to po prostu z czegoś takiego możemy to łatwo wyliczyć. Jeśli sobie weźmiemy taki cęgowy, tylko trzeba by też zwrócić uwagę, żeby on miał możliwość pomiaru tego i w prądzie stałym, i w prądzie zmiennym. No i to sobie ustawiamy na ten zmienny. Jest wyzerowany. I jeśli my go tutaj założymy na ten przewód, po prostu tymi cęgami, nie wpinając się w nic, to w tym momencie widzimy, ile amper on, ta grzałka w tym momencie bierze. To jest trzy przecinek osiem. No i my chcemy w tym momencie ustawić tą grzałkę na jakieś, powiedzmy, siedemset watów. Z prostego rachunku, jeśli weźmiemy, mamy dwieście trzydzieści woltów i teraz razy tam jest trzy przecinek osiem. Wychodzi, że mamy około osiemset siedemdziesiąt watów w tym momencie ustawione. Ale jeśli sobie na przykład ustawimy, żeby tam było około, powiedzmy, że trzy. Yy, lepiej by mi pasowało trzy przecinek dwa. Nie, jeszcze lepiej trzy przecinek jeden. siedemset trzynaście watów mniej więcej. I już wiemy, że musimy sobie tutaj tym pokrętełkiem pokręcić na tyle, żeby nam tutaj ten amperaż spadł mniej więcej do tego. Jedziemy w dół, w dół. E, za dużo. Powiedzmy, że coś takiego ustawimy. No i z tego wynika, że będziemy mieć coś koło siedemset pięćdziesiąt watów mniej więcej. Tu pokazuję oczywiście dwieście czterdzieści. Nie teraz. E, tu jest dwieście czterdzieści.
Jest zimno, tak.
Moment, tu jest dwieście czterdzieści, ale to tylko dlatego, że w tym momencie on, e, to jest taka jakby podsumowanie tego, co wchodzi i wychodzi. Czyli jest w tym momencie dwieście czterdzieści na minusie. Bo tu jest te dwadzieścia amper, które bierze, ale to jest no znowu w przeliczeniu dwanaście woltów. No i jeszcze plus to, co schodzi z tego, z panelu w tym momencie.
Weź tu.
Cięcie.
To jest fajne właśnie w takich mierniczkach cęgowych. No bo jeśli nie, no to mielibyśmy inną opcję, że na przykład wpinamy sobie watomierz, no którego dajmy na to teraz nie mamy, lub normalnie w obwód się wpinamy tym, ale mierzymy wtedy amperaż. Prosto. Jaki tam biegnie. No i w sumie to samo, tylko że jest więcej roboty. A tym się możemy wpiąć byle gdzie i byle jak. No i to jest jeszcze tak nie to samo, bo takim cęgowym możemy tutaj zmierzyć naprawdę dużo, duże prądy, a to jednak ma ograniczoną możliwość. Ale każdemu, kto w ogóle jeździ sobie takim autkiem i coś tam ma porobione, to polecam mieć jakikolwiek miernik ze sobą. Już nie musi być taki. Niech to będzie jakikolwiek miernik, który jesteśmy w stanie w ogóle zmierzyć napięcie. Bo w ten sposób najprędzej się diagnozuje wszelkie usterki. Zaczynamy od pomiaru napięcia w danych miejscach, czy tam jest ono, czy go nie ma. A jeśli nie mamy nic, no to wtedy tylko zamiast... Nie pomagasz w nagrywaniu, Patrycja.
Przepraszam.
Ej, wtedy... O czym ja mówiłem? O mierniku. No jeśli coś nawala, no to nie jesteśmy w stanie w ogóle sp- sprawdzić nic. <laughs> Patrycja, dostajesz w czambuś. <laughs> Nie jesteśmy w stanie nic sprawdzić. Na przykład wiele osób pisze do mnie czy coś. No, no i ja mówię, no co możemy zdalnie zrobić? No to na początek przydałoby się, żeby sprawdzić, czy na wejściu takim i takim jest tam dane napięcie, czy coś tam. E, I tu się kończy temat, bo ktoś nie jest w stanie tego w ogóle sprawdzić. Także jakikolwiek mierniczek multimetr warto mieć, choćby ten za dziesięć złotych. Tylko ten za dziesięć złotych trzeba z nim troszeczkę uważać, żeby go szybko nie zabić, ale warto choćby taki. To jest właśnie dokładnie jeszcze to samo urządzenie w naszym ekspresie do kawy. Z tyłu jest założone coś takiego, co reguluje po prostu moc tej grzałki, która jest tutaj w tym małym bojlerku. No i w ten sposób po prostu taki ekspres może sobie funkcjonować na naszej przetwornicy, która tam maksymalnie w dłuższym czasie może ciągnąć te tysiąc sto watów, a ten ekspres bodajże miał chyba ponad dwa. Dlatego jest to zmniejszone tym, tylko po prostu trwa odrobinę dłużej. Ale nadal jest w stanie funkcjonować teraz. I tutaj było tak samo to polegało. To było założone, później tutaj był założony cęgowy ten miernik, no i mniej więcej było wyliczone ustawienie do, do ilu tam po prostu, żeby było maksymalnie te tysiąc watów ciągnął. I w ten sposób właśnie możemy sobie coś takiego stuningować.
No, jak widzicie, trwa produkcja pierożków. <laughs> Ale u nas od lepienia to jest tylko Patrycja. A wiecie czemu? <laughs> Bo ja zagniatam ciasto. Żartuję.
No zagniatasz.
Znaczy ja zagniatam ciasto, ale to nie chodzi o to. Bo podział jest taki, że jakby Andrzej miał robić takie rzeczy, to uwierzcie, są dwie opcje.
Nie byłoby takich pierogów.
Albo one by tak nie wyglądały, albo Andrzej dostałby pier i ten. Yy, także Patrycja lepi pierożki. A w ogóle to geneza... Co ci się stało na czole, Patrycja?
Czy ty mi dokuczasz, jak ja tu pracuję? To jest twoja wina.
No w ogóle to... To jest pewna geneza powstania tych pierogów, bo to nie są, jak widzicie, takie standardowe pierogi ruskie.
Nie, to są z serem feta.
A pomysł powstał w, gdzieś w Albanii.
W Grecji.
Gdzieś na jakimś... Nie, to albańskie zadupie było. W Albanii, tej wiosce tam, pierwszy raz.
Tak? I skądśmy mieli tam ser taki?
No tam kupiliśmy w tym sklepie w, u tej pani, co nigdzie na niczym cen nie było i codziennie przychodziliśmy i w sumie wszystko kosztowało inaczej.
A codziennie było taniej, jak przychodziliśmy do nas już.
A to o dziwo tak, no, bo chyba nas, chyba nas już później poznawała i potem naliczała nam inne ceny. Bo wiecie, to był taki sklepik jedyny, jedyny jaki istniał. Brało się coś z półki, nie miało się pojęcia, ile to kosztuje. Szło się do kasy, a pani sobie tam klepała, co się jej podobało. I tak w sumie się okazywało, że za każdym razem płaciliśmy inne, inne sumy za coś.
Czasami mieliśmy kupić czekoladę za dwadzieścia złotych.
No. Także tak jak widzieliście, tutaj jest specyficzny skład, bo tutaj jest feta zamiast zwykłego twarożku, a to głównie przez to, że geneza była taka, że mieliśmy, chcieliśmy zrobić pierogi ruskie, ale jedna osoba w składzie nie ten, nie toleruje krowiego mleka. No to żeśmy zaczęli kombinować i znaleźliśmy wtedy owczą fetę. No i tak szczerze mówiąc, to już tak zostało, że te ruskie już teraz zostają tylko i wyłącznie z fetą. Bo jednak są nie do porównania z tamtymi. Także polecamy, można sobie sprawdzić.
Ale nie wiem, jakie będą z polską fetą, bo jeszcze nie robiliśmy.
Z polską fetą jest ogólnie problem, bo polska feta to takie bardzo przesolony jakiś ser jakiegoś tam rodzaju.
Dla nas jest zasłona w sumie, nie? No. No.
Także no wszędzie, gdzie byśmy nie kupili tej fety, to ona wygląda na inaczej i nie jest tak przesolona właśnie jak ta do dostania w Polsce. Także można spróbować, ale pewnie wtedy nie dosalać za bardzo już tego. Tylko że ta różnica będzie taka, że polska feta to jest taki ogólnie jakby zwykły twarożek, tylko że bardzo zasolony i on nie ma tego takiego posmaku takiego mocniejszego. A tutaj każdą fetę, jaką by nie kupił, to...
No bo tamte były owcze, nie? W większości.
Ale ta, ale ta w sumie to nie wiadomo z czego jest, nie?
Nie, ta jest już chyba z normalnego koziego, krowiego mleka.
Ale też ma już inny smak, taki sensowniejszy. No i ogólnie tu chodzi o to, że właśnie ten ser nadaje więcej smaku. No i gałka muszkatołowa, jak widzieliście. Co też chyba nie wszędzie się daje.
Nie każdy dodaje. Tak.
Także polecam jeszcze przepisik do wytestowania. A my lepimy dalej. Znaczy Patrycja lepi, tak?